Nagrywa się.
Nie. Taką włosiatą, nie wiesz jaka jest włosia. Tamta czerwona.
Jeju, Afra, co? Co się dzieje, Afruś?
No chodź.
Się nerwuje.
Nagrywaj. Już nagrywaj.
Ej, nie, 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 nie. Zuza, teraz nie. Czekaj, bo ona Zuza, odciągnie ją.
Dobra, ja mam swoje metody, ja tak zawsze uważam.
O, bo on.
Słyszysz? Nagrywaj.
Weźcie, ej, zamknijcie!
No właśnie, zamknij.
Ta kłódka!
I to też mogłabyś zamknąć, Natalia.
No patrz, to zawadza.
A nie można, nie mogę jej zamknąć, jak Zuzia siedzi. Nie mogę. Dobra, to...
Jezu, to ja sobie przejdę przez płot, tak?
No to czym je to?
Jezu, ty jesteś jakaś idiotyczna.
Dalej. Czyść tego konia, nagrywam dawno już.
Nagrywaj. Nagrywasz?
Zostaw Zuśka, nie można zamykać. No,
No ale ona mi pomaga czyścić, tak?
no Zuśka.
Ty masz, nie wiem, tą, bo ty masz mniejszą rękę.
Aha. Dobra.
Osiata jest. Stój! Osiołek! Dobrze. To ona nie ma stać, tylko ma podnieść łeb, ale na razie nie czyść ją.
Też trzeba. Ej! Spokój! Spokój!
Tylko ją nie czyść tam, wiesz, po buzi, okej?
Dobra.
No bo, ej, ty jakoś nie wyczyściłaś dobrze jej.
Ja już czyściłam koń.
Poczekaj.
I czyść sobie taką oślicę małą.
Wyżej ten telefon zrób, patrz, mniej więcej tak, o.
No.
I możesz na chwilę pauzę zrobić, to jest ta środkowa.
Nie będę.
Dobra. Dobra, teraz ci wyczeszemy trochę włosy. Gnido. Co, uważaj, bo ty masz to zachowanie po swojej mamuśce, więc ja nie chcę, żebyś ty mnie jeszcze ugryzła. Chcesz? Włosiatą? Robimy ci fajny fryz. Pryt! Pryt! Natalia!
Dobra.
Natalia, to weź z daleka tam nagrywaj. Zamkniesz?
Trzymaj osiołka. Trzymaj osiołka tylko.